Ruch jest bardzo ważny. Jeśli regularnie się ruszamy, mamy lepszy humor, więcej energii do działania, przy okazji lepiej wyglądamy i generalnie świat staje się piękniejszy. Dlatego warto i trzeba się ruszać. Dla wszystkich tych osób, które często mówią, że nie mają czasu na dłuższą aktywność fizyczną, przygotowałem krótki, piętnastominutowy zestaw treningowy, który można wykonać w zasadzie wszędzie, w każdych warunkach, także w domu. Dlatego teraz lećcie się przebrać, ja też się przebiorę i zaczynamy trening. Moi drodzy, mam nadzieję, że już się przebraliście i zaczynacie ten trening wspólnie ze mną. To, co widzicie w tym momencie na ekranie, to rozgrzewka, dlatego wystarczy, że będziecie obserwować to, co robię ja i mnie naśladować. Nie musicie robić oczywiście identycznie tak jak ja, ale chodzi o to, żeby trochę wasze ciało się rozruszało, zanim zacznie się coś konkretnego. Przez cały czas trwania tego treningu ja sobie będę tutaj Wam komentował poszczególne ćwiczenia. Nie martwcie się, nie będzie to jakieś szczególne motywowanie i pokrzykiwanie, pokrzykiwanie w stylu dawaj, dasz radę, jeszcze trochę. Nie ja tutaj jestem od tego. Raczej skupię się na tym, żeby Wam opisywać pewne niuanse w konkretnych ćwiczeniach, abyście mieli pewność, że wykonujecie ćwiczenia właściwie. Bo zdaję sobie sprawę, że czasem oglądając coś na YouTubie nie do końca jest wszystko przedstawione tak jak trzeba, jeśli chodzi o aspekt techniczny, tak ważny, jeśli chcemy zachować zdrowie i sprawność. Korzystając z okazji, że ta rozgrzewka jeszcze trwa, chciałbym Was zapytać o to, czy taka forma na tym kanale jest dla Was przydatna. Jak wiecie, ten kanał tworzony jest właśnie dla Was. Chcę, żeby tutaj było maksymalnie dużo treści, które są dla Was przydatne. Dlatego bardzo Was proszę, zaraz po zakończeniu tego filmiku dajcie mi znać w komentarzach, czy taki zestaw się Wam podobał. Jeśli się Wam podobał, dajcie mi proszę propozycję, na przykład na jakie partie mięśniowe chcielibyście zobaczyć ćwiczenia, na jakie poziomy zaawansowania, na jakich poziomach zaawansowania powinienem się skupić, aby było to dla Was korzystne. A ja wtedy będę miał motywację, żeby wziąć się do większej pracy. Tymczasem rozgrzewka trwa, zwijamy kręgosłup i wychodzimy do podporu. Kolejne ćwiczenie, ja sobie je nazwałem wojownik, duży wykrok, wyciągnięcie ręki po przekątnej daleko. Zwróćcie uwagę, że kolano idzie tutaj mocno do zewnątrz. Pilnujemy, żeby się nam ono nie zapadało, plecy są wyprostowane, ręka przy uchu.
Rozgrzewka się skończyła, w takim razie pora zacząć trening właściwy. Ustawiłem sobie w tym momencie na aplikacji czterdzieści sekund jako czas pracy, a będę między ćwiczeniami odpoczywał przez dwadzieścia sekund. Będzie dziesięć ćwiczeń, czyli dziesięć razy będziemy trenować po czterdzieści sekund i dwadzieścia sekund będziemy wypoczywać. Pierwszym ćwiczeniem jest pompka delfinia. Ja nie mam pojęcia, jak to ćwiczenie się nazywa. Ono ma jakąś nazwę. Ja sobie to nazywam po swojemu, na własne potrzeby. Nazywajcie więc to ćwiczenie tak, jak chcecie. A jeśli ktoś wie, jak ono się nazywa, napiszcie proszę w komentarzu. To, na czym warto, żeby się skupić, to na mocnym dopięciu pośladków, gdy biodra są nisko, oraz na w pełni wyprostowanych plecach, gdy biodra są wysoko. Oczywiście, jeśli nie jesteście w stanie wykonać tego ćwiczenia tak jak ja, możecie zrobić zwykłą, tradycyjną pompkę. Grunt, żeby technika ćwiczeń była prawidłowa. dwadzieścia sekund przerwy dobiega końca i za chwilę zaczynamy kolejne ćwiczenie. Tym razem jest to ćwiczenie dynamiczne, angażujące nogi. Dodatkowo przez to, że działamy tylko jedną nogą, nasze ciało wykona jeszcze większą pracę i wyrównamy sobie ewentualne dysproporcje, jeśli jedną nogę mamy znacznie silniejszą. Zwróćcie uwagę tutaj na wyprostowane plecy, jeśli jestem w dole, na to, że noga jest w przedłużeniu tułowia, a gdy wychodzę do góry, bardzo mocno pracuję rękoma, podskakuję w miejscu i staram się wylądować i od razu przejść do pozycji jaskółki. Tak naprawdę, mimo że wydaje się dość proste, jest to ćwiczenie naprawdę angażujące bardzo mocno całe ciało. Kolejna przerwa, dwadzieścia sekund, można poskakać, można napić się wody. Trzeba wziąć głęboki wdech, przygotować się do kolejnego ćwiczenia i za chwilę możemy zaczynać. Następnie mamy ćwiczenie na mięśnie brzucha. Dodatkowo to ćwiczenie zaangażuje również mięsień pośladkowy, przez to, że będziemy przechodzić do rozkroku. Najistotniejszym elementem jest to, żeby odcinek lędźwiowy nie odrywał się od podłoża, czyli cały czas, bez przerwy odcinek lędźwiowy dotyka podłoża. Warto jest też zwrócić uwagę na to, czy dolne żebra odrywają się od naszego brzucha. Po prostu chodzi o to, żeby nie tracić napięcia w brzuchu i żeby cały czas mięśnie core pracowały w czasie trwania całego ćwiczenia. Jeśli wykonacie ten ruch niepoprawnie, prawdopodobnie po chwili poczujecie ból w odcinku lędźwiowym, to znaczy, że technika jest niepoprawna.
Zmęczenie już w tym momencie może nieco u Was narastać, ale nie martwcie się, ciało się szybko przyzwyczai do tego, że od niego wymagacie, a mało tego, energia wróci z nadmiarem i będziecie ją mogli wykorzystać na inne fajne rzeczy. Kolejne ćwiczenie jest nieco prostsze, bo jest to tak naprawdę połączenie mobilności z siłą obręczy barkowej. Jest to pies z głową w górę i z głową w dół, takie ćwiczenie jogowe poprawiające mobilność całej tylnej taśmy, czyli dzięki niemu łatwiej jest nam sięgnąć dłonią do podłoża w skłonie, a dodatkowo przez to, że próbujemy dotknąć do dłoni, aktywizujemy mięśnie okołowłopatkowe, czyli w zasadzie mięśnie grzbietu. Zwróćcie tylko uwagę na to, żeby maksymalnie wypłaszczać plecy, jak mamy biodra w górze, a dodatkowo próbujemy piętę dać jak najniżej, im bliżej do podłoża, tym lepiej. No tak, zmęczenie ewidentnie narasta, więc pora wziąć łyk wody. Moi drodzy, nie ma tutaj wielkiej filozofii, ja piję po prostu wodę w czasie treningu. I Wam też polecam, bo tak naprawdę nie trzeba nic innego stosować. Kolejne ćwiczenie angażuje bardzo mocno nogi. Jest to połączenie właśnie przejścia do klęku, gdzie bardzo mocno działa przód uda i z taką fazą dynamiczną, gdzie wskakujemy do pozycji przysiadu. Jest tutaj kilka stopni trudności. Oczywiście jeśli nie jesteście w stanie wskoczyć na pełne stopy, wtedy możecie po prostu wstać na jedną nogę. Ale jeśli ktoś jest w stanie, to ja zawsze proponuję dodać jakiś element sprawnościowy i zwinnościowy po to, żeby budować wszechstronne ciało, a nie tylko, a nie tylko silne. Pora przejść do kolejnego ćwiczenia. I tym razem będzie to pozycja hollow body. To ćwiczenie powinniście już znać, ponieważ już tutaj na kanale występowało, występował filmik, gdzie omawiałem dość dokładnie to ćwiczenie, dlatego warto jest przejrzeć pozostałe filmiki na moim kanale i znaleźć sobie trzy ćwiczenia gimnastyczne. Tutaj znowu pamiętajcie o tym, żeby odcinek lędźwiowy przylegał do podłoża, abyśmy mieli pewność, że nasze mięśnie brzucha mocno pracują. Dodatkowo myślcie o swoim brzuchu, cały czas go napinajcie świadomie, zasysajcie, wtedy on będzie działał poprawnie. Jednak nie tylko brzuch tutaj działa, trzeba pamiętać o tym, żeby ściskać mocno stopy, naprężać ręce, czyli w zasadzie całe ciało będzie tutaj zaangażowane. To ćwiczenie naprawdę potrafi zmęczyć, więc pora na kolejną dwudziestosekundową przerwę.
Kolejne ćwiczenie bardzo zaangażuje nasze mięśnie core. O ile wcześniej hollow body angażowało mięsień prosty brzucha, czyli tak zwany sześciopak, o tyle to ćwiczenie będzie bardzo mocno angażowało mięśnie skośne, ale także mięśnie pleców. Zwróćcie tutaj uwagę na to, że maksymalnie wychodzę biodrem do góry, brzuch jest cały czas zasany i bardzo mocno napięty. Nie pozwalam moim żebrom, aby one się odrywały od ciała, a dodatkowo dużą pracę wykonuję obręczą barkową, ponieważ teraz bark idzie do ucha, następnie wypycham go mocno do góry, odpycham biodra jak najdalej od ziemi, robię wydech, utrzymuję napięcie. Trudne ćwiczenie, mimo że wygląda na proste, warto spróbować. Pilnujcie tylko poprawnej techniki. No dobrze, idzie nam całkiem fajnie. Pora wziąć kilka głębokich wdechów, przygotować się na kolejne ćwiczenie. Mam nadzieję, że dajecie radę, że nie jest tak bardzo ciężko. A teraz pora na ćwiczenie wydolnościowe, które zaangażuje również mięśnie brzucha i będzie to bieg w podporze. Zwróćcie uwagę na to, że dłonie są pod barkami, nie wychylamy ich daleko do przodu. Ciało jest w jednej linii, czyli tyłek nie powinien być za wysoko, brzuch bardzo mocno napięty, zassany, a kolano pracuje jak najbliżej do klatki. Powinniście sobie wyobrażać, że chcecie przepchnąć nieco ziemię. Cały czas oddychamy, pamiętamy o tym, żeby tutaj nie pracować na bezdechu, bo nie, ponieważ wtedy bardzo szybko się zmęczycie. czterdzieści sekund w zasadzie wydawało się jak wieczność. Zresztą widać to po mojej twarzy, że dość mocno mnie zmęczyło. Jestem zadowolony, choć zmęczony. W takim razie łyk wody Wam też zalecam i już szybko szykujemy się, bo czekają nas kolejne ćwiczenia do zrobienia. Przysiad, wyskok. To ćwiczenie naprawdę daje w kość. Zwróćcie uwagę na pracę kolan. Kolana pracują do zewnątrz, nie zapadają się do środka. Ląduję najpierw na palce, później dolepiam mocno piętę, amortyzuję lądowanie i robię kolejny dynamiczny wyskok w górę. Zaangażujemy tu całe nogi, w zasadzie całe ciało. To ćwiczenie będzie nie tylko wzmacniające, ale również wydolnościowe, więc bardzo polecam. Jak ktoś nie ma siły robić tego z wyskokiem, można wykonać też klasyczną wersję przysiadów. Uff, nie było tak łatwo, co? Jutro prawdopodobnie poczujecie nogi, jeśli wykonujecie to ćwiczenie pierwszy raz.
Dobrze, idźmy dalej. Ostatnie ćwiczenie, świetne ćwiczenie dla osób, które mają problemy z garbieniem się, które chcą popracować nad pośladkami i otwarciem klatki piersiowej. Wypchnięcia bioder. Zaangażujemy tutaj bardzo mocno pośladek, otworzymy klatkę piersiową. Pamiętajcie tylko o tym, aby to biodra były najdalej wysuniętym punktem w przód, a nie brzuch, czyli brzuch ma być napięty i zassany. Można to też zrobić w wersji na prostych nogach, wtedy będzie jeszcze ciężej. Dłonie mocno są wkręcone, odpychają nas od ziemi, klatka w najdalszym punkcie, głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Pamiętamy o tym, żeby cały czas oddychać. Moi drodzy, to było ostatnie ćwiczenie. Teraz jeśli macie siłę, możecie zacząć kolejną serię. A ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie całego materiału. Mam nadzieję, że taki materiał będzie na tym kanale dla Was bardzo przydatny i będziecie z tego treningu korzystać. Dajcie mi proszę znać, co Was jeszcze interesuje, jakie zestawy ćwiczeń, na jakie partie mięśniowe, a wtedy bardzo chętnie się postaram i coś ciekawego dla Was stworzę, aby było nie tylko pod kątem dobrego wyglądu, ale też sprawności, zwinności i siły. Moi drodzy, a jeśli dodatkowo szukacie przemyślanej strategii, która doprowadzi Was z punktu A do punktu B i będziecie lepiej wyglądać, lepiej się czuć, a dodatkowo zbierzecie wartościową wiedzę, którą będziecie mogli później wykorzystać przez wiele lat swojego treningu, zapraszam Was bardzo serdecznie do współpracy w ramach mojego programu Wszechstronne Ciało. Więcej informacji znajdziecie na mojej stronie internetowej lub zawsze możecie do mnie napisać bezpośrednio na fanpage'u i wtedy na pewno chętnie odpowiem. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz, dzięki temu ten filmik dotrze do nieco szerszej publiczności, bo jeszcze Was wcale tutaj nie ma tak dużo, a przynajmniej nie tak dużo, jak ja bym chciał. Mam nadzieję, że będziecie mieli świetny dzień, aktywny, pełen słońca, dobrego jedzenia i humoru. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!